O! <laughs>
Niesamowite, zwyciężyłaś! Gratulacje, otwórz to! Tak, wygrałaś nowy dom!
O, fajnie! To jawa czy sen? Chyba nie śnie. Jaki on wielki! Mam sporo pracy. Potrzebuję pomocy. Drogi, jesteś mi potrzebny.
Tak, już idę. Wybacz. Cześć, o co chodzi?
O ten pokój, widzisz? Nie mogę tu mieszkać. Trzeba go ogarnąć. Pomożesz? Proszę!
No jasne, do dzieła. Najpierw tu posprzątamy.
Masz rację. To niepotrzebne.
Świetnie.
Tak się cieszę. Co teraz?
Tak jak mówiłem, wyrzucamy. Powynośmy to. Uff, najtrudniejsze za nami. Pora na zabawę.
Malujemy? Super!
Tak.
<laughs>
Ale najpierw posłuchaj. Chcę ci coś powiedzieć już od dawna.
Co?
Żartuję. Daj to. Mam pomysł. Nie ruszaj się, to nie potrwa długo. Gotowe. O, jaka piękna.
Dzięki, to bardzo miłe.
I jeszcze jedno. Proszę.
<laughs> Też mam pomysł. <laughs> Chyba padnę, ale masz minę.
O, rety. A co ty na to?
Ty głuptasie.
Pośmialiśmy się. Co z remontem?
Jasne, maluj.
Dobrze, zaczynamy. I co? Podoba ci się?
Super, ale potrzebuję mebli.
Ups. O rany, jak drogo.
A może to?
Będzie w sam raz.
Tak, zamówmy to. Dziękuję. Mam.
Świetnie, spójrz na to. Postawię to. Dodam drugi, żeby zrobić ramę łóżka. O, fajnie, dzięki. Też się przyda. Warstwa po warstwie przykryję deski. I najważniejsze, materace.
Świetnie, ale mam coś jeszcze. Właśnie po to je kupiliśmy. Przykryjmy je i ułóżmy. Właśnie tak. Jak to wygląda? Genialne, ale trochę tu zimno.
Nie martw się, to cię rozgrzeje.
O, dziękuję. Ale mam lepszy pomysł. Czy to nie cudowne?
Tak, przytulnie. I wiesz, romantycznie.
O, kto to taki? Światła.
Paczka dla pani.
O, jaka ciężka. Dzięki.
Co? Paczka?
Tak, to coś bardzo dużego. Co? Po co mi to?
O, to dla mnie. Zapomniałem o tym. Zrobimy fotel. Zamontuj to.
Jasne, tak?
Tak, przykryję to.
Jaki piękny! Zwłaszcza z tym.
Dalej, wypróbuj.
O, świetne!
Wiedziałem, a to dopiero początek.
Już kocham ten pokój.
Mamy sporo do zrobienia. Na przykład to. Spójrz.
O,
Ups, sorka. Widzisz, nudny dywan. Ale zaraz będzie bardziej kolorowy. To bardzo proste. Naklej taśmę i maluj.
ekstra! Jesteś geniuszem!
Widziałem to na YouTube. Spodoba ci się na pewno. Odrywaj. Super.
Jaki kolorowy! Wow! Cudowny! Postarałeś się!
Tak, kochanie, a teraz powieśmy obrazki na ścianach. Ślicznie. Że co?
<laughs> Potrzebuję szafy!
Na to? Spokojnie, to też bardzo proste. Masz wszystko, czego potrzeba. Spójrz na to. Voila!
<laughs> Super! Mogę tu powiesić wszystkie ciuchy. Mój bohaterze!
<laughs> O, poprawiłaś mi humor. Wow, muszę to zapisać w dzienniku. Gdzie jesteśmy? O mój skarbie.
No dobrze, to skończę sama. Hej, ale nie mam gdzie ustawić książek. O nie, może to się przyda. Tak, najpierw to pomaluję. Żółty to świetny wybór. Chodźcie, książeczki. Pięknie.
Hej, co? O, pięknie, ale zrobiłbym to inaczej. O tak. Teraz jest wygodniej, prawda? I co ty na to?
O, super. Potrzebujemy zasłon.
Hej, na pewno? Może lepiej ja to zrobię? Mam cię. Uważaj, to niebezpieczne.
O, dziękuję. Co bym bez ciebie zrobiła?
O, pocałowała mnie.
Dziękuję, że mi pomogłeś. To bardzo miłe z twojej strony. Cześć! Świetnie, wszystko gotowe.
Chwileczkę. O nie, ona mnie nie potrzebuje.
Nie ma jak w domu. To najładniejszy pokój, jaki miałam w życiu. Przyznaję, że to zdolny facet. Tym razem miałam sporo szczęścia. O. Ale co to? Książka? Dziwne. Nie, jego dziennik! Rety, czemu to zrobiłam? Pozwoliłam mu odejść? Czekaj! To pobawmy się moim domem w lalalek.
Uważaj, Casey!
Nie! Zniszczyłaś mój dom dla lalek! Nic nie zostało!
Mówiłem, żebyś nas zostawiła. To twoja wina, Casey.
Okej, nara luzerze.
Oto coś, co nazywam tańcem w bieliźnie.
Tom, musisz... O nie, moje oczy!
Casey, dlaczego nigdy nie pukasz?
Chcę nowy dom dla lalek, inaczej poskarżę się mamie.
Co? Po moim trupie. Walka na deskorolkę. Ha.
Co? Dużo ćwiczyłam.
Co?
Znam twoje ruchy.
Nie wszystkie ruchy. Leć, telefonie. Ha.
Mam zadzwonić do mamy?
Nie, dobrze, dobrze, zrobię to.
Okej, rozłączam się.
Potwór. Zbudujmy coś, co sprawi, że się ode mnie odczepi. Trzeba skończyć przed imprezą Roxy.
O!
To idzie tutaj. A może zostanę gwiazdą rocka. Darmowe koncerty dla twoich lalek.
Tom, to nie jest domek!
Dobra. Mam nowy pomysł, chociaż muszę przyznać, że gitara była super i dużo fajniejsza. Tak. Wow, spójrz, nowy przyjaciel dla ciebie, Casey.
Tom! Domek!
Okej, koniec ze świetnymi pomysłami. Zbuduję ci ten domek dla lalek. No, te dwie deski powinny wystarczyć. Teraz trochę różowej taśmy, kilka uderzeń młotka i gotowe. Powinnyście się trzymać. Wow, i co myślisz, Casey?
Dom Casey.
Co to ma być? Dzwonię do mamy! Mamo!
Czekaj, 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 zrobię co zechcesz.
Tom, co zrobiłeś swojej siostrze?
Chcieliśmy ci powiedzieć, jak bardzo cię kochamy, prawda, Casey? <laughs>
Tak, bardzo cię kochamy, mamo.
O, ja też was kocham.
A teraz chcę swój domek.
Dobrze. Chcę domek, dzwonię do mamy. Myśli, że jest taka mądra.
O co chodzi, Tom?
Nie wiem, jak to zrobić.
Mam tutaj projekt.
A? Ale to jest zamek. Casey, jak mam to niby zrobić?
Nie martw się, Tom, mam też plany.
Co?
Spójrz.
Jakie plany? Wymarzony zamek, Casey? Co? Kiedy ty... Mam dużo problemów. Wow. Jesteś mądra jak na dziewięciolatkę, Cass.
Wiem, a teraz do roboty!
Według tych planów to idzie tutaj.
Skończyłeś?
Jeszcze nie. Casey ma wzrost krasnoludka, więc to nie musi być takie wysokie.
A teraz?
Przestań tak robić, Casey. Wow, spróbujmy! Haha, jak doktor Strange. Łatwizna? Łatwizna? Łatwizna?
Teraz?
Pomysł! Tom, przytrzymaj to!
Nie czuję palców, Casey.
Chcę tylko sprawdzić tę sztuczkę z ogniem. Możemy zrobić w pokoju ognisko.
Ognisko do zamku? Co? To nie jest konieczne.
To działa! <laughs> Nie do zamku, głupolu. Chcę upiec pianki.
Jesteś trochę zbyt mądra, Casey. Ale to nie jest dobry pomysł.
Dzieci, palimy się! Na szczęście kupiłam to na Amazonie. Ruchy!
Dzięki, mamo. Zniszczyłaś mi bluzę.
Już jesteście bezpieczni, nie ma za co.
Skończmy to. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Mam nadzieję, że ta ściana ją powstrzyma. Ha! Gdy skończę, Casey będzie zadowolona, a ja będę miał święty spokój. To łatwe, gdy ktoś jest wielkości krasnoludka. Wow, jestem budowniczym.
Wow, jestem księżniczką!
Ha, auć. Okej, księżniczko. Czas pomalować twój domek. Usiądź tam i nie ruszaj się.
Tak, malujemy! Może różowy, różowy!
Co za zaskoczenie. Ha, okej. Co myślisz, Casey?
<laughs> Pomarańczowy to też ładny kolor.
Pomarańczowy to też ładny kolor. Gotowe, a jak teraz?
Nie wiem. <laughs> A może błyszczący zielony?
Lepiej bądź zdecydowana. Zielony będzie pasował do jej wzrostu krasnoludka. Gotowe.
<laughs> Fuj! Różowy jest najlepszy. <laughs> A może zielony nie jest taki zły?
Nienawidzę cię! Dam ci różowy. Przygotuj się, Casey. Kochasz róż, co?
Co zrobiłeś, Tom? O!
A? Casey? Nie zauważyłem cię. <laughs>
<laughs> Zniszczyłeś mój... Super!
Lepiej z muzyką. Skończmy to. A ja myślałem, że będzie trudniej. Wow. Wow, super! Co? A? Dlaczego nic nie słyszę? Casey?
<laughs> Tom ma dziewczynę i wysyła jej dziwaczne zdjęcia.
Co ty robisz? Zostaw mój telefon. Skończyłem z tobą. Chodź.
Hej!
Muszę odpocząć. Załóż to i pobaw się.
O, wow, jak prawdziwe!
Mogę chwilę odpocząć.
Hej, ha, weź to!
Uważaj, wazon mamy! Nie! Bezpieczny.
Symulacja tańca!
Nie! Roślinka!
O, kocie ruchy. Możesz bardziej uważać, Casey? Casey, słuchasz mnie w ogóle?
Tańcz, co?
Nie, moje okulary VR, moje oszczędności, nie dosięgnę! Nie.
O nie! Przepraszam, Tom.
Przepraszasz? Co ty zrobiłaś, Casey? Wszystko zniszczyłaś. Chodź ze mną.
Nie, zawołam mamę, nie!
Poczekaj tutaj.
Co ty robisz?
Weź to.
A, wow!
Świetnie.
Lód!
Nie zawracaj mi więcej głowy. Doskonałe. Pułapka na Casey.
Pułapka?
A? Gdzie ona poszła? Muszę to sprawdzić. Najpierw w pokoju. Auć! Co do diabła, Casey!
Wszystko okej tam?
Myślę, że tak. Casey, nie! No. Casey.
Ups! Tom, otwórz drzwi! Chcę zobaczyć swój zamek!
Ha, czas dokończyć zamek. Wow, fioletowe cegły. Idealnie, dużo lepiej, gdy Casey mi nie przeszkadza. Gotowe.
Tom, otwórz mój pokój! Pożałujesz tego!
Ha, skończyłem. Fajne duże okna dla małego demona. Błyszczące różowe drzwi, które zatrzymają ją w środku. I roślinki nadające styl eko. Muszę znaleźć Casey. Spodoba jej się.
<laughs> Wystraszę się!
Casey, gdzie jesteś? Twój zamek jest gotowy. Casey?
Tutaj jestem!
Przestań się bawić, Casey, pokażę ci zamek. A, Casey? Co?
Pomóż mi, Tom!
Casey, nie!
<laughs> Uwierzył w to. Czas uderzyć. Pomóż mi!
Nie, Casey! <laughs> Skończyłem twój zamek!
Mam cię! <laughs> Czy mój dom jest gotowy?
Chodź ty, mały demonie!
<laughs>
Casey, co myślisz?
O?
Mogę zostać budowniczym małych domków. Tak. Fajny, prawda?
Nie wiem. Nie przypomina mojego projektu. Czegoś tu brakuje. Wiem, czego brakuje. To mi jest tylko jeden mały problem. <laughs>
Co?
Gdzie jest zjeżdżalnia?
Nie potrzebujesz jej.
Potrzebuję zjeżdżalni!
Nie!
Potrzebuję zjeżdżalni!
Nie, Casey!
Potrzebuję zjeżdżalni!
Casey, mówiłem, że jej nie potrzebujesz!
Powiem mamie.
Casey, przestań płakać. Gdzie mogę znaleźć zjeżdżalnię?
Wiem, gdzie jest jedna.
O.
Za darmo.
Nowy sposób na zarabianie pieniędzy.
Gdzie?
Tutaj, w ogrodzie.
O, ale to kradzież, Casey.
Dawaj!
Okej.
Ci tiktokerzy zarabiają więcej ode mnie.
Teraz. Zostań tutaj, Casey. To było łatwe. Dobra, czas do domu.
Przepraszam, musiałem.
Jeśli ma siostry, zrozumie. <gasps> Nadchodzi! Czas uciekać! <clears throat>
O? Notatka? O, ja nawet nie lubię placków. Gdzie moja zjeżdżalnia?
Przepraszam! Biegnij szybciej, Casey. Potrzebujemy tylko tej części.
Mam zjeżdżalnię.
Chodź tutaj! Czy to prank? Moja zjeżdżalnia! I tak jestem za stary na zjeżdżalnię.
Nareszcie w domu, biedny koleś.
Było fajnie, musimy to kiedyś powtórzyć.
A to twoja zjeżdżalnia. Mam dość.
Wow, stop!
Co znowu?
Czy możemy urządzić przyjęcie w nowym zamku, Tommy? Proszę! Jedna filiżanka to domowa herbatka. O, widziałeś mój ogród? Mam domowe marchewki do herbaty.
Nie, dziękuję. O, spójrz na godzinę, muszę lecieć.
Nie! Tom, przyjęcie nie jest jeszcze skończone!
Co? Nie, muszę szykować się na imprezę.
Ale ja chcę się z tobą pobawić.
Znajdę coś, żeby zaimponować Roxy. Gdzie moje... Casey?
Mogę iść z tobą na imprezę? Tommy, proszę!
Nie, nigdzie cię nie zabiorę. O, dobrze, mamo. 5 minut, lepiej bądź gotowa. O, szczęśliwa kurtka. Nieźle. Trik z ubierania się w minutę. I jestem gotowy. Hej, przystojniaku, dobrze wyglądasz.
Wow! Chcę spróbować! <laughs> Szczęśliwa sukienka! Czas lecieć!
A? Casey, wszystko okej?
Tom, jestem gotowa! Chodźmy na imprezę!
Okej, nie ma czasu się przebrać, idziemy.
Tak!
Hej! Poznajcie moich przyjaciół.
Hej, a masz!
O hej, witajcie, hej!
Hej!
Jestem sławna!
Casey, niszczysz mi TikToka.
Tak, Casey, niszczysz nam TikToka!
Hej, tylko ja mogę kłócić się ze swoją siostrą.
O, jesteś niegrzeczny!
Casey.
A?
Hej, Tom.
Hej, Roxy. Nie. Zostań tu, Cass, muszę coś zrobić.
Dobrze, hej!
Hej, Roxy.
Świetna impreza, Roxy. Chcesz ze mną zatańczyć?
Myślałam, że nigdy nie zapytasz. Tak, chcę.
<laughs> Wspaniale tańczysz.
<laughs>
Tom! Tommy! Tom!
Dasz mi minutę z siostrą.
Jasne, pójdę po napoje. <laughs>
Co znowu?
Chcę siku!
Teraz?
Tak!
Dobrze, szybko.
Tom? Gdzie on jest? Chcę tańczyć.
Młodsze siostry. Gdzie jest Roxy?
Impreza, yeah!
Moje kochanie, pięknie dziś wyglądasz.
<laughs> Serio?
O, tak.
Dzięki.
O,
Tom? Co do diabła?
Roxy? <laughs> Jeśli ty jesteś tutaj, kto jest?
<laughs> Cześć, Tom.
Kim jesteś? Roxy, <laughs> to nieporozumienie.
<laughs> Nieporozumienie? Masz swoje nieporozumienie. Jak mogłaś mnie z nią pomylić?
Co? Auć!
Nigdy nie wracaj do mojego domu.
Papa Roxy, było bardzo fajnie!
Auć, nawaliłem. Co teraz?
Nadal chcesz iść na imprezę, Tommy? O, świetnie się razem bawimy.
Tak, ta impreza jest dużo lepsza. Pyszna herbata, Casey.
Dzięki.